No dzień dobry, dzień dobry, dnia kolejnego. E, I dnia jeszcze bardziej kolejnego, bo przez dwa dni nie było odcinków, ale to... No to właśnie dowiedzie się dlaczego. Tu jest powód, dlaczego nie było odcinków.
To ja jestem tym powodem? Dzień dobry.
No, coś musiałem powiedzieć, no.
Pośrednio. Dla kogoś trzeba zawalić.
<laughs>
I jak to uczą filmy dla dorosłych?
Dobra, lecimy, lecimy, nie przeszkadzamy, zaraz będzie tyle materiału, że się nie, miesiąca braknie, żeby to obejrzeć.
Tego się właśnie obawiam. Do zobaczenia niebawem.
<laughs> Do zobaczenia. My tu jesteśmy z Michałem na stacji, zatankowaliśmy, ja za tam, no bida, bo
Four,
to that's for Michał,
four, It's together.
a to ja za dwójkę, no bo jakoś...
Nie, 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 nie. To, to jest cztery osiemdziesiąt pięć nam wspólnie wyszło.
A, no, no to gdzie to, to tylko jeździć. E, ale
Doesn't
dobra, my z Michałem stanęliśmy na stacji, żeby zatankować. cztery czterdzieści sześć to jest za twój i mój wspólny.
Wspól, wspólny, tak.
To po pierwsze. Po drugie, zauważyłem, że nie używasz kierunkowskazów.
Yy, bo nie działają.
Nie ma więcej pytań, dziękuję. No dobrze, ja już jestem u Siny. Hello. No, plany były jakie były, ale się skończyły, więc yy, zabieram yy, rzeczy niektóre, nie wszystkie, yy, bo no bo jak zobaczycie to, to już widzieliście wcześniej coś, czyli się już dowiedzieliście, yy, co było wcześniej. Więc rzeczy są potrzebne.
Ja oglądam koty.
I znowu ciężarówka, zobaczcie.
Dzień dobry.
<laughs> To, ale nowa, nowa pomoc jest tutaj.
Dzisiaj... Tak, dzisiaj praca fizyczna.
<laughs> Praca, praca fizyczna uszlachetnia podobno.
Niezbyt mi bliska. Podobno.
E, no i Sina oczywiście z TikTokiem.
Koty w tle.
E, także no dzisiaj nie damy rady więcej wziąć. Czyli to musi zostać paluchem.
A, a kuchenka?
No kuchenkę jeszcze damy radę wziąć.
No damy.
No i... I co? No pokażę wodę. <laughs> Bo to już może ostatni raz. Nie no, jeszcze muszę wrócić raz. No niestety. Nie da rady. Za dużo tego wszystkiego. Woda pięknie. Nie wiem, woduje. A kwiaty pięknie. Czy tam zielenina pięknie rośnie. To ogólnie wszystko jest piękne. Także gość, ale tu... Ja widzę, że pan inżynier, chodź Michał z tej strony, zobacz. Pan inżynier nie, nie, nie poukładał tak jak trzeba, no moim zdaniem. Zobacz. Tutaj jest, to można by było dołożyć parę rzeczy, nie?
No można, no. Zobaczymy, co spadnie po drodze.
Do, oby właśnie nic nie spadło do... Nie, on nie kuma, ja mu muszę to powiedzieć, poczekaj. No dobrze, Michał, także daliśmy panu wskazówki,
I podpalić zarazem.
podpowiedzi i pan od razu lepiej wstawił. Ja pierdzielę, zobacz.
Bo jest tak ciepło.
No ja, ja to jestem lej. To, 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 gdzie ta koszulka jest? A, bo ja sobie mogę obniżyć. Proszę bardzo. <laughs> Ista w cholerę z tymi przeprowadzkami. Koniec. Więcej się nie przeprowadzam.
Ja.
Dobra, jeszcze tą, tą e, kuchenkę, nie? Aha, to, to poczekaj, ja, ja wam pomogę. No i co? Udało się.
Praca zakończona. Teraz sukcesem.
Ale zobacz, teraz będziesz spoconym chemikiem, a nie...
Teraz będę spocony.
<laughs> Nie, no dobrze, dobrze. Udało nam się mm, zrobić.
Godzinka pakowania.
To i tak zobaczycie pojutrze. E, Dzisiaj się troszkę wypowiemy, ale film zobaczycie pojutrze, więc idzie wszystko no, w dobrym kierunku.
Prezent. Tak. W dobrym kierunku. Znaczy nie wiadomo jeszcze, czy dojedzie. To też nigdy nie jest pewne. Będziemy tylko patrzeć, co spada.
No ale idzie w dobrym kierunku, no.
Tak. No ale
Także jeszcze raz pozdrawiam.
również pozdrawiam twoich widzów.
Tutaj troszkę zobacz.
Opustoszony. Ale za to co sadziłeś?
To ja, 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 ja sadziłem. Zobacz, jakie rośnie do góry, nie?
Rośnie, rośnie.
Dobra.
Dziękujemy ślicznie i widzimy się.
Michale, lecimy z powrotem, no bo zaraz chluśnie.
Ślicznie.
A z drugiej strony, jak nie chluśniem, to nie uśniem.
Cześć, ślicznie.
<laughs> Dobra, lecimy. No to panowie pracują. <laughs> Wszystko przenoszone do nowego lokalu. Ten lokal już widzieliście, bo ten odcinek będzie po tym, co wcześniej był. No zobaczcie, tam to wszystko dziadziało. Poczekajcie, ja wszystko pomogę też. Yy, A tak to jest, jak jest. I dobrze. To zobaczymy, czy te butle też będą mógł używać, czy zabiorą. No dobra, ale tu nie ma co gadać, tylko za robotę się brać. Więc Michał, jak się czujesz?
Bardzo dobrze.
Stawiam piwko dzisiaj zimne po pracy.
Mam. A ile płacisz?
Nie, nie, o, o, o tym nie było rozmowy <laughs> żadnej. To, widzisz?
Znaczy się wolontariat.
Ale poczekajcie, chcę dać palec, to on od razu całą rękę.
Znaczy się wolontariat.
<laughs> No, w sumie patriotyzm, nie?
Lokalny.
No. <laughs> Co się pytałeś, Michale?
Tak, czyli tu jest bar, zaczynając zwiedzanie, tu jest kawałek kuchenny.
Tak. Ale bar ma być większy. Z tego, co wczoraj się dosłyszałem. Yy, więc no tylko lepiej.
Tu jest kuchnia.
Tak, ja już to powiedziałem, ale to właśnie będzie po, pojutrze, więc... Yy, nie, jutro, przepraszam, jutro.
Bo to zostaje czy wyjeżdża?
Nie, to wyjeżdża. Tam to zostaje, ten stół. Zobacz, on jest mocny taki.
Ten tutaj jest tu.
Tak, ten. Bo ten, co miałem wcześniej, dwa, no już zostawiam tam pani mamie Sinie.
Tu jest zlew i tu jakby się kończy. To jest jakiś pojemnik na lód.
Także tak, Michale, to jest, to jest coś, czego nie potrzebuję, no bo nie potrzebuję, nie? Znaczy butle niech zostawiam, jak, jak będą chcieli, ja. No tak to nie potrzebuję.
Dobra.
Stoły zostawiłem pani mamie w... tak mało.
Tak, tak, tak. Skąd przed chwilą wrócili.
I zobacz, ja myślałem, że to będzie, wiesz, pyk, pyk. Jednak tych gratów jest, nie?
No i dobrze.
Mało tego, jeszcze to nie wszystko wzięliśmy, nie?
No ale takie kluczowe rzeczy poszły.
Kluczowe tak, no, no piec jest tutaj, znaczy tutaj, no jeszcze nie tutaj, ale powiedzmy już blisko. Także to wypadł.
To wypadł, okej.
Tamto zostaje, zlew jak widzisz jest fajny, duży i do zmywania.
Dwukomorowy.
Tam będzie stała jedna z lodówek.
Okej.
Myślałem, że piec, ale jednak zmieniłem zdanie. Piec będzie stał tu.
Już na widoku, nie?
Tak. Piec będzie stał do, niedaleko drabiny mm, e, Jakubasowej.
A w tej części to chcesz robić?
No właśnie ten piec, jakiś tam stół, czyli...
A, czy to będzie jakiś piec, stół, żeby to, co klienci mają widzieć, że jest przygotowywane.
Tak. Czyli no, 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 wiesz, na żywo, nie?
I tu też będzie przejście do toalety, tak? Na...
No tak, no. No tutaj wiesz, nie ma sanepidów i tak dalej. Eee,
Nic nie widzę.
mało tego, ja też nie widzę, poczekaj, gdzieś są te światła, ale jak to było, poczekajcie jeszcze chwilkę.
Czy tu jest...
To jest taki pokoik, wiesz co, on może być dobry, bo tak, są otwierane okna, mm, czyli można je, albo je w ogóle wyjąć.
Do... Okej.
To jest echo takie, ale w ogóle wyjąć, żeby chodzi o to, żeby ludzie widzieli, że przygotowane jest wszystko, wiesz, no na żywo, nie? Tu jest drugi,
Tu jest drugi i toaleta.
tak, ale tu jest jeszcze taki,
Drugi taki magazynik.
no powiedzmy suchy magazyn, no jakoś, gdzie te światła? No to, to może żarówka padła. Suchy magazyn, nie?
To jest duże w sumie.
No to jest, no zobacz ile tego jest tak naprawdę, nie?
Tu jakieś stoliki, tu jest jakaś umywalka następna.
No wiem. Ciemno tak, że pewnie nic nie widać, ale kręcę, bo może, może ja nie widzę, a kamera widzi, nie? Czasami tak się zdarza, no.
Dobra, tu mamy kolejny taki składzik.
No wiesz, tam światła się pomontuje, no lampę się najwyżej wstawi i, <laughs> i ten, nie?
I jest jeszcze góra.
Jest jeszcze góra, tak. Ja już pokazywałem, ale żeby nie było, bo może ktoś ominie ten fragment, to jeszcze raz pokażę. I góra jest, zauważ jaka, że to ja już pokazuję też, poczekajcie, bo tu ten gimbal mi coś świruje ostatnio, czyli nie słucha. Yy, zobacz, ty jesteś odrobinę wyższy chyba ode mnie.
No jest nisko, nie?
No jest nisko, ale nie tak nisko jak na przykład było w Polonia jeden. Ja wchodziłem tak, nie?
To jeszcze, bo nie my czasem nie znaliśmy się, ja nie widziałem Polonii jeden.
Aha. A, a ja, ja mówię, że, a ja mówię, że ja jestem knypek, no to wiesz. No tak teoretycznie da się zrobić. Yy, nawet prysznic by się dało zrobić gdzieś tam. Bo poczekaj, na dole kibelki są tam. Rurkę, bo oni te, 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 te niebieskie rurki robią.
Natomiast myślę, że to
Kabinę tego włożyć i no, no upartego dałoby się to zrobić, nie?
że no, taki komfort tutaj może być ograniczony. Trzeba jeszcze klimę zastosować.
No to będzie...
No to nie, nie, nie będzie.
Co, zobaczymy.
Może być biuro.
Może być jakieś takie biuro z wiatrakiem, nie? Uważaj na schody, bo to wiesz.
Nie, bo to
Ja na przykład każde inne... Znaczy inne, no. Schody są jak schody, ale wiesz, jedne już czujesz, bo chodziłeś po nich sto razy, a drugich nie czujesz, nie? No, także jeszcze raz pokazuję. Część gratów przewieziona, część gratów jeszcze nie, ale no co, no nie da się tak wszystko naraz, no. To co to, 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 to jest, ale nawet nie chcę dotknąć, szczerze mówiąc. Ale co według ciebie?
sporo pracy, ale moim zdaniem potencjał jest.
No dobra, ale to, to, praca to akurat okej, ale lokalizacja super, nie?
Lokalizacja bardzo, bardzo, bardzo dobra.
Ta uliczka jest dobra.
Tam pan obok też coś sprzedaje, nie? Więc to też...
Ta.
Tylko on bardziej w jakieś tam widziałem przewagi, tak, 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 tak.
No już się zapoznaliśmy i tak dalej, tak.
Nie, moim zdaniem ma szansę zadziałać.
To może jeszcze pokażę lokalizację. No. <clears throat> Wszędzie knajpeczki, wszędzie jakieś e, no, jak się mówi, apartamentowce.
To jest taka też turystyczna część, powiedzmy tutaj w okolicy marketu, tak.
Tak. Tak. Dobra.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.